Cześć, z tej strony Psychol w Biznesie. Dzień dobry, witaj. Dzisiaj zajmiemy się tematem samospełniającej się przepowiedni. Brzmi czarodziejsko, ale o co w tym w ogóle chodzi? Czym jest samospełniająca się przepowiednia? Wyobraź sobie taki dzień. Wstajesz rano, w łazience nie masz ciepłej wody, jedziesz autobusem do szkoły, autobus stoi w korku, spóźniasz się na zajęcia, a nauczyciel bierze cię do tablicy. Gorzej być nie może. Po takim poranku każdemu już by się nie chciało. Wierzymy to, że dzisiejszy dzień jest stracony. Nasza mowa ciała, nasze oczekiwania będą powodowały, że będziemy doszukiwali się sytuacji, które będą utwierdzały nas w przekonaniu, że dzisiejszy dzień jest zmarnowany. Przykładem czerwone światło na ulicy, mandat za przejście na czerwonym świetle, czy brak prądu w gniazdku. Ale nasze przekonania przekonaniami, ale co mówi na ten temat nauka? pięćdziesiąt ponad lat temu naukowcy w jednej ze szkół podstawowych powiedzieli nauczycielom, że dwadzieścia procent klasy ma potencjał, który będzie można wykorzystać i on objawi się w przeciągu najbliższych trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Po roku naukowcy przyjechali do tej samej szkoły i zauważono, że wśród dzieci dwadzieścia procent miało lepsze wyniki w nauce. Naukowcy głowili się nad tym, co mogło być przyczyną i doszli do wniosków, iż prawdopodobnie doprowadziło to, że nauczyciele poświęcali więcej uwagi tym uczniom, o których wiedzieli, że mają potencjał. Ci sami naukowcy wyznaczyli trzy etapy dla samospełniającej się przepowiedni. Pierwszym etapem jest postawienie hipotezy. Załóżmy, że uwierzysz, że jesteś głupi. Hipoteza. Jesteś głupi. W drugim etapie zaczynasz zachowywać się zgodnie z tą hipotezą, czyli skoro jesteś głupi, no to po co masz się starać, skoro wszyscy będą uważali, że jesteś głupi. A skoro jesteś głupi i przestajesz się starać, inni zaczynają uważać ciebie za głupiego, bo zachowujesz się głupio. Jak widzisz, zjawisko samospełniającej się przepowiedni towarzyszy nam w życiu. Ja dzisiaj również go doświadczyłem, gdy dzisiaj zamknęli drogę i stałem piętnaście minut w korku, następnie oblałem się kawą I gdy wyjeżdżałem z domu ponownie, uznałem, że już dzisiejszy dzień będzie zły i śmieciarka zablokowała mi samochód. Także jak widzisz, jeżeli w coś uwierzymy, to to przyciągamy. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się ode mnie, czym jest samospełniająca się przepowiednia i ten odcinek niesamowicie Ci się podobał. Jeżeli tak, napisz proszę w komentarzu, czy chciałbyś więcej ciekawostek psychologicznych oraz zasubuj mój kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Psychol w Biznesie. Cześć!